Wow! Ja nigdy nie podjeżdżałem po taki podjazd, żeby kończył się budynkiem. Ojajaj! Ojajaj! Nie, trochę się najadłem strachu teraz.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Atypowy Tata i w dzisiejszym dniu lecę do Malborka na zaproszenie Marcina, pasjonata awioniki. Także zobaczcie, co tam się będzie działo. Widzimy się już za chwilę.
Hej, jestem z powrotem, właśnie dojechaliśmy. Dość spora ekipa zebrała się tutaj na Secret Spocie w Dzierżanowie. Niestety, ale Marcin dał mi cynka, że nie uda się pojeździć na elbląskim poligonie. Możemy tylko się domyślać, co tam się podziało. Tak czy siak, jestem tutaj z chłopakami i zaraz pokażą mi trasę. Podobno są tu też jakieś fajne podjazdy, ale najfajniejsze jest to, że chłopacy wyglądają na takich, którzy będą dawali nam, w sumie to wam, fajny content. Dzisiaj Husqvarna TE250 w dwusuwie. A jeżeli podobają wam się nasze odcinki, to koniecznie dajcie łapkę w górę i zostawcie suba. Kliknijcie dzwoneczek, jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami. A tymczasem zamykam furę i idę latać. No i tak, w sumie to nie wiem, gdzie jechać teraz. Tutaj latacie? A ten?
Że sobie kółka robią, wiesz?
Aha. Gdzie?
Bo tam jest od razu są wjazdy na drogę, nie?
Aha, dobra, bo tam w sumie takie skarbki są, może być ciekawie. Czyli co, droga jest wzdłuż linii drzew. Przy dukcie tutaj leśnym.
Znaczy tych tylko nie, a tam już nie ma ten, nie?
Gdzie? Tylko tego tutaj.
Tu i tamtego dalej, nie? Bo on też tam.
Ty. Tamten można, tak?
Tam można lecieć.
No to co, to lecimy. Myślę, że tutaj jak zrobimy jakąś dziewiczą linię, to mogłoby być ciekawie. Fajnie. Myślę, że tutaj przy tych korzeniach może być ciekawie. Jeżeli tu się nie będziemy kopać, tylko jakieś nowe ścieżki wyznaczać, albo tutaj, na sam przodek. Chyba jeszcze nikt tam nie podjechał.
Dobra, najpierw przejadę sobie to. Trzeba by tutaj dość sporej prędkości. Tutaj mamy jakieś gałązki, na które nie chciałbym się nadziać. To była ta łatwiejsza ścieżka, tam gdzie tak nie podbijało. Dobra, myślę, że to jest do wjechania. Jak teraz stąd zjechać, powiedzcie mi!
Dobra, opowiedzcie trochę o motorach, dawaj. Co tu masz, no? Membrany jakieś tuningowe są?
Nie, membrany są do
Nie było robione. Ta? Dasz mi się potem karnąć, co? Na tej Hondzinie.
Na koło ciągnie czy nie? Na ulicy? To czuć moc! Paliwo jest! Trochę może zapnę kask. Wow! Wow! <laughs> To w ogóle zawieszenia nie ma. Trzeba ręką odbijać, bo to niebezpieczne trochę jest, nie? Tą gumę.
Nie, bo tu jest w środku się zaczyna.
Gumę. Aha.
I ogólnie mam cały zamówiłem już.
Robił. Bo mi się zaciął na wysokich obrotach znowu, ale to chyba przez gumę. Nie, trochę się najadłem strachu teraz.
Ja to tylko mówię, ciekawe jak będzie z tym motorem, jak się tam drugi.
Ja ten nie byłem, nie spodziewałem się, bo mocowo idzie. Oj, oj, oj! Tak jak mówiłem, nie wiadomo czego tu się spodziewać, bo tam jest straszny pion.
Ja wiem, że mi się nie uda już drugi raz. Ja nawet nie będę wjeżdżał, bo ja nie wjadę.
No co ty?
Dawaj, ty jedź na rowerze.
Ty, no jak nie spróbujesz, to będę zły, że przyjechałem, a nie spróbowałeś. Poczekaj, ja pierwszy spróbuję. Wow! Yeah! Prawie, prawie!
Chłopaki właśnie rozpalają ognisko, będą kiełby, ale my z Marcinem zmywamy się do Malborka, na malborskie podjazdy, także widzimy się już za chwilę. No panie! Tu już mi się podoba. Zacnie. Wow! Ha. Nieźle. Pierwszy raz podjazdy na tym dwusuwie. Troszeczkę muszę dopracować tutaj zawieszenie, ale jest naprawdę fajnie. Fajnie. Zupełnie inny teren niż ten, na którym jeździłem ostatnio.
Wlecieć. O, myślę, że do zrobienia. Kurczę, nigdy nie podjeżdżałem po taki podjazd, żeby kończył się budynkiem. <laughs> Dobra, sobie wejdę zobaczyć, jak to tam wygląda. O nie, chyba się nie podejmę jednak. Może i to jest do wjechania, ale tu chyba nie zeskoczę. <laughs> Ciekawe, co tu kiedyś było. Bimber pędzili. <laughs> Chociaż to nie Podlasie, panowie.
Ajajaj!
O! Nieźle. Żyję. Kurwa, to było grube, nie? Tego się nie spodziewałem. Dobra, jadę dołem. Klocki hamulcowe mi wypadły. Klocki hamulcowe mi No. Nie znajdę, nie. My właśnie wracamy. Marcin pokazał mi naprawdę nieziemskie tereny w okolicach Malborka. Wypad skończyłem. Kończę w sumie bez przedniego hamulca. Marcin niestety nie ma światła, więc musieliśmy kończyć wypad na dzisiaj. On na pewno jeszcze tu zawitam. Bardzo fajna ekipa Dzierżonów, prywatna miejscówka. Ale jeszcze ciekawiej jest tutaj w tych prywatnych lasach.